Wakacje to czas bardzo intensywnych prac na remontowanym i rozbudowywanym moście drogowym imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Podczas zamknięć prowadzone są prace, których nie można wykonać podczas ruchu pojazdów.
Poszło sprawnie, tak jak planowaliśmy. Zamontowaliśmy siedem dylatacji, po dwie w każdy weekend i w, weekend, w jeden weekend jedną dylatację.
A sierpień został przeznaczony pod asfaltowanie.
Tak, sierpień przeznaczyliśmy na asfalt lany.
Na moście pojawiła się już ostatnia warstwa asfaltu, tak zwana warstwa ścieralna. Nawierzchnię z asfaltu lanego stosuje się przede wszystkim na obiektach mostowych, by zwiększyć trwałość nawierzchni przeprawy. To ona pierwsza przyjmuje i przekazuje obciążenia od pojazdów na płytę i dalej na całą konstrukcję obiektu.
Technologia jest tutaj w Toruniu już od lat znana, bo na drugim obiekcie, którego tu akurat nie widzimy, e, parę lat temu Strabag układał w tej technologii. Jest to technologia układania e, asfaltu lanego. Układamy całą szerokością, bez żadnego szwa. Pierwsza warstwa tutaj, która już jest ułożona, to jest warstwa z asfaltu lanego. Uważam, że jak na to, co tutaj było, jakie były warunki, że jest to jedna warstwa, to wytrzymała rewelacyjnie przez zimę. Jaka jest różnica pomiędzy normalnymi technologiami? Jest to asfalt, który jest szczelny, w stu procentach szczelny. On nie ma wolnych przestrzeni, jak w przypadku S M A, jak w przypadku betonu asfaltowego. W związku z tym nadaje się idealnie na mosty. Dlatego, że nie przepuszcza wody, nie dopuszcza wilgoci do tych takich miejsc newralgicznych. On stanowi dodatkową izolację izolacji, jakby, tak? Jest to taki w zasadzie pakiet już w tym momencie, bo mamy pierwszą warstwę, to jest izolacja M M A natryskowa, taka czerwona, którą tu było widać, e, jeszcze dzisiaj rano na tych miejscach e, dylatacyjnych. Potem jest pierwsza warstwa asfaltu lanego, taka zabezpieczająca izolację, i warstwa jezdna, która będzie posypana grysem bitumowanym, tak żeby uzyskać szorstkość.
Na obiektach mostowych w Polsce i wielu krajach europejskich asfalt lany to najkorzystniejsze rozwiązanie z kilku powodów.
Ten asfalt lany ma dwie takie przede wszystkim cechy. Twardość, twardość zbliżona do betonu asfaltowego, jak i szczelność. Do tego jeszcze dodając to, że to jest praca wykonywana w technologii bezszwowej, czyli rozścielacz układa warstwę po całej szerokości od krawężnika do krawężnika, ten efekt jest jak gdyby jeszcze dodatni. Jeszcze dopowiem tylko tyle, że żywotność takiej nawierzchni średnio wynosi około dwudziestu lat, w stosunku do tego też do tej informacji, która wcześniej była przekazana, do dziesięciu lat przy nawierzchniach tradycyjnych jest to na pewno korzyść dla zamawiającego. Nie ukrywam też, że liczymy się z kosztami eksploatacyjnymi takiej nawierzchni znacznie niższymi, bowiem naprawy, które po tym okresie dziesięcioletnim przy tradycyjnych nawierzchniach są realizowane, one też są kosztowne i oczekujemy tutaj oszczędności rzędu dwustu, a nawet trzystu procent na tych pracach eksploatacyjnych.
Sam proces wylewania asfaltu wymaga sporej precyzji. Najpierw trzeba przygotować prowadnice, po których porusza się specjalna maszyna. Równie istotna jest właściwa mieszanka asfaltu.
Ona jest wylewana z kotłów, w których cały czas ona jest mieszana, tak żeby nie nastąpiło rozsegregowanie warstw, i wylewana jest przed rozciełaczem, po czym deska rozciełacza to tylko jakby zaciąga. Ona jest podgrzana, ona to zaciąga, ona nie wibruje, tu nie ma żadnych walcy, to wszystko do rana sobie powinno przestygnąć i rano no, można puścić ruch.
Wszystkie prace związane z montażem urządzeń dylatacyjnych czy układaniem asfaltu lanego prowadzone są podczas weekendów, kiedy most zamykany jest dla ruchu pojazdów.
Spektakularne działanie, weekendowe zamknięcia i te weekendowe zamknięcia pomagają nam zrealizować te główne, główne roboty. Mówimy tutaj o, przede wszystkim o głównej płycie y, asfaltowej. Tak? Jeśli chodzi o to, musimy skończyć to do końca lata. Pamiętajmy, że pierwszego września rozpoczyna się rok szkolny. Y, Wszystko wskazuje na to, że dzieci jednak będą w szkołach, y, w związku z tym większy ruch komunikacji publicznej, większy ruch samochodowy.
Asfaltowanie to nie jedyne prace prowadzone na moście. Pod płytą jezdną oczyszczane są kolejne fragmenty konstrukcji stalowej. Wykonawca przystąpił także do budowy poszerzonego chodnika od strony wody górnej.
Jest to jakby kolejna tutaj dosyć skomplikowana operacja. Montujemy w tej chwili wschodnią część chodnika. Jest rozpoczęty montaż wsporników. Mamy zamontowane już jedno przęsło. Następnie będziemy montować panele i kontynuować montaż barier.
Prace prowadzone są także na przyczółkach po obydwu stronach mostu. Tam układane są różnego rodzaju instalacje.
Cały czas układanie kabli teletechnicznych, mamy układanie kabli oświetleniowych, mamy układanie kabli energetycznych. To wszystko biegnie nam pod mostem. Całość musi wyjść w przyczółek, wejść jakoś w ziemię, stąd tam te roboty. Dodatkowo jeszcze kanały deszczowe. Kanały deszczowe, które biegną, nie było ich poprzednio, w tej chwili biegną wzdłuż całego mostu, mają ujście na przyczółkach mostowych właśnie w sieć kanalizacji, gdzie przez podczyszczalnię dopiero woda będzie zrzucana do Wisły.
Na płycie jezdnej, na tak zwanej kapie chodnikowej, pojawią się także bariery drogowe związane z bezpieczeństwem ruchu i wynikające z przepisów prawa oraz bariery chroniące pieszych i rowerzystów przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi.
Nadto tutaj też, tak jak Państwo tutaj widzicie, montowane są bariery teletechniczne. To, co pan dyrektor Wieruszewski powiedział, mówił o całym uzbrojeniu, które jest pod mostem. Tam są przede wszystkim gestorzy obcy, tacy jak y, y, Polska Spółka Gazownicza, Netia, Orange. Natomiast tutaj w tych barierach tele, teletechnicznych będzie typowo uzbrojenie miasta, czyli będzie tutaj instalacja światłowodowa, będzie instalacja związana z iluminacją świetlną, oświetleniem i uzbrojenie jeszcze, które no, ewentualnie może być tutaj zamontowane, ale typowo na potrzeby komercyjne bądź na, na potrzeby gminy.
Ale ona jeszcze zostanie, ulegnie trochę modyfikacji, ta barierka, prawda?
Tak, tutaj dokonaliśmy przeprojektowania. Ta wysokość tych barier technicznych, ona zostanie obniżona do połowy, czyli do mniej więcej około sześćdziesięciu centymetrów. Będzie rozłożona po jednej i po drugiej stronie na tej samej wysokości, aby ten widok na zespół staromiejski kierowców był większy i żeby mogli się tutaj ewentualnie rozkoszować widokiem panoramy, aczkolwiek bezpieczeństwo ruchu jest najważniejsze i tutaj też cały czas mówimy, że no, kierowca powinien patrzeć do przodu, ale być może pasażerowie będą mogli oglądać panoramę Starego Miasta.
Zmodernizowany most imienia marszałka Józefa Piłsudskiego z pewnością docenią zarówno kierowcy, jak i piesi oraz rowerzyści. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że ruch na starej przeprawie ponownie wzrośnie.
Po wybudowaniu mostu generał Elżbiety Zawackiej liczba aut rozłożyła się mniej więcej po połowie, czyli zarówno po moście Piłsudskiego, jak i po moście generał Zawadzkiej tych samochodów przejeżdżało około dwudziestu ośmiu tysięcy na dobę. Szacujemy, że po zakończonych pracach, kiedy ten komfort przejazdu się zwiększy, no ten ruch też może być zdecydowanie większy. Na pewno tutaj dużą zaletą, jeśli chodzi o prowadzone prace, jest to, że zdecydowany komfort i polepszenie warunków odczują piesi i rowerzyści, ponieważ przypomnę, że dotąd poruszali się oni jednym ciągiem pieszo-rowerowym, który miał zaledwie szerokość dwóch metrów, teraz szerokość cztery dwadzieścia, ciąg przeznaczony dla pieszych koloru szarego, czerwony dla rowerzystów, oddzielony linią rozdziału, szeroko, przestrzennie i na pewno bardzo wygodnie i bezpiecznie.
Weekendowe zamknięcia mostu potrwają do końca sierpnia. Remont przeprawy ma zakończyć się w listopadzie tego roku.